W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Laudetur Jezus Chrystus. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Drodzy Państwo, dzisiaj szczególnie w Dniu Ojca, 23 czerwca Anno Domini 2022, witamy się właśnie tym zawołaniem, drodzy Państwo, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. W imię Ojca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź Twoja wola, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Drodzy Państwo, w tym znaku krzyża, czyli w imię Ojca i w tej modlitwie Ojcze Nasz, no, zawieramy nasze jakby credo, pryncypia, czyli uznając Boga jako Ojca. Imię Ojca, Ojcze Nasz. Często oczywiście odwołujemy się do Jezusa Chrystusa jako Syna Bożego, ale generalnie no, cała nasza wiara skierowana jest ku Bogu Ojcu. I dzisiaj w Dzień Ojca pamiętajmy o tym, że jest to dzień, no, można powiedzieć, dla chrześcijanina ważny, ponieważ każdy z nas ma tutaj Ojca Ziemskiego, ale w sensie ciągłości genealogicznej nie byłoby i przodków oczywiście, nie byłoby nas, gdyby nie początek, nie stworzenie człowieka, prawda? Czyli nie bez Boga Ojca. Czyli wspominamy wszystkich naszych ojczyców, przodków, wspominamy też ojczyznę oczywiście, ale też wspominamy Boga Ojca. Drodzy Państwo, to tytułem wstępu. Przeczytamy dzisiaj, bo chcemy dzisiaj wypowiedzieć się w formule takiej Silva Rerum, czyli w takiej formule jakby to powiedzieć, drodzy Państwo, wielości zagadnień, wielości problemów, prawda? Las spraw, tak można to przetłumaczyć. I rzeczywiście o to nam generalnie chodzi, żeby poruszyć dużo problemów, żeby nie rozdrabniać się na wiele takich przesłań, wiele takich mów. Chodzi o to, żeby w skondensowanej formie, oczywiście jedno z drugiego wynika, przekazać jakby w sensie takim relacyjnym, ponieważ jest to przesilenie letnie, prawda? 21, 22, 23, przesilenie astronomiczne, czyli jakby przejście znowu najdłuższego dnia w coraz i najkrótszej nocy, w wydłużającą się noc i skracanie dnia, prawda? Czyli pokonanie w tym przypadku odwrotnie niż jest Boże Narodzenie, pokonanie nocy, znaczy dnia przez noc. Oczywiście jest to pewien porządek rzeczy, porządek astronomiczny i tutaj podporządkowujemy się w tej szerokości geograficznej tym cyklom astronomicznym i po czterem porom roku, prawda, czyli jest wiosna, jest lato, jest jesień, jest zima, drodzy Państwo.
Więc przechodzimy jakby z okresu, można powiedzieć, już wiosennego w pełni do lata i oczywiście już zmierzamy ku dożynkom, zmierzamy ku godom, prawda? I ten cykl powtarza się corocznie. Chcemy zwrócić uwagę w kontekście naszej tradycji słowiańskiej, że święto przesilenia letniego, czyli Kupały, Sobótki, drodzy Państwo, było świętem bardzo ważnym. I ono jakby spina te święta coroczne słowiańskie, no bo oczywiście są dożynki, tak przesilenie jesienne, które zapewniają nam pokarm, są gody, które mówią, że trzeba się rodzić, trzeba się rozmnażać, ale jest też właśnie, jest marzanna, prawda? Ale jest też, drodzy Państwo, no właśnie, jest też sobótka, jest też kojarzenie par. I Kościół, który zaadoptował te święta słowiańskie, jakby nie wymyślił tu formuły kojarzenia par, prawda? Święto dobrania się w pary dwóch osób jest no wielkim, można powiedzieć, szczęściem, jest miłością. Stąd w tym roku te obchody 24 Serca Jezusowego, serca w kategorii miłości, prawda? Bóg jest miłością, mają taki sens też słowiański. Natomiast no, musi do tego być dołożony pewien rytm, nie tylko modlitwa i dewocja, ale pewien rytm, drodzy Państwo, no, materialny, rzeczywisty, kojarzenia par. Pamiętamy swatby, swatów, prawda, kojarzenia par, ale pamiętamy też te wianki, drodzy Państwo, gdy sobie to uprzytomnimy, że to był piękny zwyczaj, że dziewczęta, no, które już myślały o zamąż pójściu, ustawiały się na jednym jakby końcu rzeki, a w drugim końcu kilkaset metrów dalej chłopcy, prawda, którzy też myśleli o orzenku. I to wszystko było przygotowane jakby w takim, jakby powiedzieć, nowicjacie słowiańskim, czyli wianek, to cnotliwość i tak dalej, i tak dalej. Resztę sobie można dopowiedzieć. Drodzy Państwo, i puszczanie tych wianków, gdzie dziewczyna starała się zrobić jak najpiękniejszy wianek, ale na jej modłę. Te wianki się różniły, a chłopak wybierał ładny wianek, bo nie mógł widzieć z daleka, czyj to jest wianek. Jakby dobierano te wianki w formule jakby gustu, tak, upodobania, że ten wianek mi się podoba, czyli podoba mi się dzieło tej konkretnej kobiety. I później oczywiście oni się spotykali, te skoki, wykazanie się pewnym męstwem, odwagą, prawda, tańce i tak dalej, miały ogromny sens. I chrześcijaństwo to rzymskie, prawda, które skupiło się generalnie na modlitwach, można powiedzieć, że dzisiaj wchodzi w formule bardziej dewocyjną, jakby nie zauważa tej doniosłości słowiańskich świąt. Mimo że te święta przejęło, zagospodarowało i drodzy Państwo, próbuje to utrzymać, natomiast ruguje te tradycje bardzo szlachetne, bardzo mądre, świąt słowiańskich. My będziemy do nich wracać, bo to nie jest żadne pogaństwo, drodzy Państwo, tylko to jest uzupełnienie etnochrześcijaństwem tego chrześcijaństwa rozumianego jako nałożenie słów Chrystusa na to, czyli jakby to powiedzieć, Jezus Chrystus nałożył naukę, tak można powiedzieć, nauczanie, które jest jeden do jednego zgodne z etnochrześcijaństwem, czyli z pewną misją, pewnym zadaniem, jakie dano słowiańszczyźnie, Lechitom, Lachom, Wenedom, Polakom, drodzy Państwo. I tu stawiamy kropkę, jeżeli chodzi o to zagadnienie, prawda? Ale przykładajmy do tego wagę i myślę, że trzeba będzie kiedyś do tego wracać. I myślę, że to jest bardzo dobre święto, bo gdybyśmy się przyjrzeli jeszcze chwilę w wieku XXI, jak kojarzone są pary, no to wszystko jest na zasadzie pewnej Facebook, prawda, jakieś inne upodobania, jakieś dyskoteki i tak dalej, i tak dalej. Czy to przebija tamtą sobótkę? No oczywiście świat poszedł do przodu, ale musimy się zastanawiać, prawda, że kojarzenie, dobór par to nie jest rzecz błaha, tak? To nie jest tak, że ktoś siedzi w domu i się nagle królewicz pojawi. Musi być formuła corocznie jakby dająca pewien impuls do działania, do kojarzenia par, prawda? No i właśnie to przesilenie w słowiańszczyźnie było uznawane za idealny moment do próbowania kojarzenia par, prawda? To taka nasza uwaga. Drodzy Państwo, poświęcimy troszeczkę czasu, może przywitajmy się jeszcze tak oficjalnie. Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polaków, Polachów, Słowian, drodzy Państwo, witamy wszystkich urzędników. No dzisiaj nasza mowa będzie troszeczkę może gorzka, trudniejsza, bo zaczniemy od Ewangelii, która jest przewidziana na niedzielę, drodzy Państwo, czyli jest przewidziana na 26 czerwca 2022 roku. I drodzy Państwo, no to jest trudna Ewangelia, no ale miejmy nadzieję, że no właściwie będzie właściwie odebrana. Więc przeczytajmy słowa Chrystusa, które wypowie w niedzielę, a my tutaj czytamy już dzisiaj to. Nadchodził czas, kiedy Jezus miał być zabrany z tego świata. Wtedy nieodwołalnie postanowił pójść do Jeruzalem. Wysłał przed sobą posłańców, a oni wybrali się w drogę i przyszli do pewnej samarytańskiej wioski, aby mu przygotować miejsce. Nie przyjęto go jednak, ponieważ szedł do Jeruzalem. Widząc to uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, jeśli chcesz, powiemy, aby ogień zstąpił z nieba i zniszczył ich. Lecz on odwrócił się i skarcił ich. Poszli więc do innej wioski. Gdy szli drogą, powiedział ktoś do niego: Pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory, a ptaki gniazda, tylko Syn Człowieczy nie ma gdzie położyć głowy. Do innego rzekł: Pójdź za mną, lecz ten odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw odejść i pogrzebać mojego ojca. Odrzekł mu: Niech umarli grzebią swoich umarłych, ty zaś idź i głoś Królestwo Boże. Jeszcze inny powiedział: Panie, pójdę za tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z tymi, którzy są w moim domu. Jezus mu odpowiedział: Ten, kto przyłożył rękę do pługa,